Elegancką, a nie jakieś kurwa ten.
Co? Holak się pruje? Tato, spokojnie.
Co ty robisz?
Halo, powiedz dla Holaka, żeby pocałował mnie w siusiaka, elo.
Ej, Szymon, chodź, ci coś powiem. Chodź.
Poszedł do bankomatu.
Świecę, dawaj.
Nie wiem, kurwa.
Nie ma sensu w tym momencie.
Psychopaci.
Ale nieważne.
Jakaś tam, nie?
Któraś tam z tych.
Ty już, Sebastian, masz tyle sióstr, że...
Ale stary, to nieważne kurwa ile mam, ważne kurwa, które się walą.
No tak.
Step sisters.
Napisał na Grzybowską, a teraz na Burakowską.
A, bo tydzień temu byliśmy na Grzybowskiej.
No i chodzi o tego właśnie do niego.
No i właśnie o tego
Efekt końcowy. Nie powiesz, że tak jest?
Wyjdziesz na chwilę streama. Na sekundę.
Co?
Wyjdziesz streama na
Nie, na pewno nie. Pierdolisz to.
Dobra, Kaja, musisz jechać do
Czarna od początku imprezy żuje jedna guma, jak dostaje nowe to ląduje.
Co?
Ja pojadę.
Teraz jest już serio.
Blondyna się wywala w okularach przeciwsłonecznych, a jest 5 rano, tak w białych galotach ma brzuchopipę.
No to Ubera ci zamówi, Saska? Odprowadzi.
Już zamówiłam.
Już zamówiłaś Ubera?
Tak.
I za ile będzie?
Za 8 minut.
Przecież on nawet nie ma telefonu w ręku.
Nie wiem, kurwa. Tu kurwa, byłem
Czekaj, jeszcze raz ci pokażę, bo nie wiem, czy ty pamiętasz to. Czekaj.
Kurwa, stary, nie zajebałem na to.
Nie? Nie pamiętasz? Ej! Kurwa, Sebastian!
To jest okej. Ja się dobrze czuję.
To jest tylko aktorstwo.
To aktorstwo było.
Nie, już Sebastian.
To z miłości, to z miłości było.
Już nie masz.
Co to?
No, no kurwa. Nie tutaj.
Chyba w sierocińcu.
Co? Co?
No, jak siedzisz tu od piątku, to...
Chyba ja bym się lepiej wygolił. Nie. Jak ty mnie golisz, kurwa?
Dobrze, tylko że kurwa to nie da się, bo za duży.
Sebastian,
Boże, jaki on jest pijany.
zamawiasz Ubera. Nie, kurwa. No i wersalka.
Bąka właśnie.
Dobra. Przynajmniej bliżej wyjścia.
Ej, serio, weź mi powiedz szczerze.
No nie!
No powąchaj pachę.
No bo tam jest też okap.
A czemu nie?
Franek, uspokój się!
Powąchasz pachę?
Nie, ale...
No powąchasz pachę?
Nie!
Powąchasz pachę?
Zaraz coś znajdę.
No powąchaj mi ktoś pachę.
Dobre.
Niedobre? No to nie pij, jak niedobre.
A ja się
Ła! A! Co ty zrobiłeś?
<laughs> O, dawaj to. <laughs> Pokaż to. A nie.
Nie no, ty jesteś nienormalny, Sebastian. Tak czasami bywa. Tak po prostu czasami bywa.
Że jestem najebany i chcę się spać, to po prostu idę spać. Ok. Dobranoc, widzowie. No dobra, dobra.
I lecisz tak cały czas.
No. Zaraz znowu wyłączysz.
Sąsiadki przyprowadziłam.
Co?
Sąsiadki z góry przyprowadziłam.
O, super.
Ukrainki.
Kasia.
No one same chciały przyjść.
A to
Powiedziały, że od Bartosza są.
Co?
Buziaki.
Co? A co to jest?
Kurwiszon.
O tu chodzi w ogóle w tym?
Kasia, weź zamknij te mieszkanie i oddaj mi klucz I co ty kurwa sprowadzasz tu?
Przecież kurwa wszyscy odkleili.
iPhone 6s.
Nie żartuję.
Uważaj na biurko.
Jezu, Seba.
Złapałem za myszkę.
Wycisz sobie za... Czego takiego.
Seba, kurwa.
Twój stary to jest koks w takim razie.
Guru!
Mój stary to jest pojebany, ale ja jestem najbardziej pojebany.
Ej, twój stary jest alkoholikiem?
Jest.
Mój też.
Mój też. Ale razem to jesteśmy... Ale razem to jesteśmy mniej.
Jak mi?
Teraz bawcie się, kurwa.
Otwórz, no.
Ja pierdolę.
kurwa jest?
Dzień dobry!
Bawcie się, kurwa!
Dzień dobry! Przyszedłem, wszedłem i wyszedłem.
Bawcie się, kurwa!
Pyk, pyk, pyk.
Kasia, ja dzisiaj wszystko już o tobie wiem.
Tylko już zamykajcie.
O!
Wszystko, ja...
Już nikogo więcej przez balkon nie wpuszczę.
Dzień dobry,
Kurwa, co ja
Przyszedłem. Dzień dobry!
Siema.
Widzisz?
Casting, zobacz sobie coś. Wiem. Zobacz.
Zobacz, jak jaką mam fontannę alkoholową.
Ja pierdolę, nie! Ej, patrz, chipy ci przyprowadziłem. Ona ma Wiktoria i Kamila.
Ty, a ile lat ma taka?
No Dika, kurwa.
A, <laughs> nieważne, jeden chuj. O, siema, wariacie. O, siema! A.
Siema, wariacie.
Ale oplutek!
Nie, nie oplute, tylko pierwsze kobiety, szacuneczek.
Dzień dobry, kurwa. Ojojoj. Jestem trochę napierdolony teraz, ale... No bo naprawdę jesteście kurwa najlepsi w chuj. Kim ty kurwa jesteś? A, to
A. Fuck you, Franek.
Hej!
English letters.
A wiesz co ja robię? Rucham kurwy w twarz.
Speak only English. Ok?
My motto is like I'm drinking the wódka, take drugs and I'm fucking the no, <laughs> taking drugs and fuck the bitches. <laughs> That's my motto.
Okay, that's cool.
Probably you are thinking like, what I'm fucking, what the fuck I'm doing here?
Jak ja nigdy drugi raz nie
Like, Yeah.
Me? Yes.
Yeah,
What the fuck I am doing here?
Yeah.
You wanna be my wife?
No.
Why not?
<laughs> No. I mean,
Why?
Second wife? No, not second. Like
Like first one.
No.
First one?
Yeah, first one. No?
12 one.
Wanna
A ty Franek pijesz?
You wanna come over?
So, Franco.
Yeah? Could you repeat because I don't speak Polish?
Franco. Jak ty mnie golisz, kurwa?
Dobrze, tylko że kurwa to nie da się, bo za dużo.
O, już coś rozpierdoliłeś. Czekaj. Nie, Seba, no kurwa, rozpierdalasz.
<laughs> Myję, myję. Ogolone tylko tu, a tu mam Patrz, patrz to,
Co to jest to z tyłu?
Ty, Franek, tutaj zrobiłeś jeszcze na ustach, nie wiem.
Dobrze.
Dobra, Sebastian.
Nie.